Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina dwunasta zero jeden. Zaczynamy nasz live analityczny. Standardowe pytanie na początku, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać. Napiszcie mi proszę na czacie, na YouTubie lub na Facebooku, jeżeli oglądacie transmisję tutaj albo tutaj. Mam podgląd na jeden i na drugi czat, także widzę to wszystko, co się tutaj dzieje. Zaczynamy chyba od walut. Zaczynamy od walut. Tak się zastanawiam, czy nie zacząć od Bitcoina, bo tam wybiliśmy te dziesięć tysięcy. Dobra, możemy zacząć. Słuchajcie, zacznijmy dzisiaj od końca. Zazwyczaj Bitcoina daję na sam koniec, dzisiaj będzie na początku. Co takiego się dzieje, dlaczego postanowiłem zacząć od tego, od tego instrumentu? Ciężko to nazwać walutą, no kryptowaluta, tak? Jeżeli chodzi o dziesięć tysięcy, poziom, do którego, czy wybicie, do którego się przygotowywaliśmy, nie jest żadnym zaskoczeniem, prawda? Mówiliśmy o tym, że statystyka, ilość testów, dziewięć tysięcy osiemset słabnie i tak dalej, i tak dalej. To wałkuje w sumie drugi tydzień. Powtarzam jedno i to samo. No i następuje taki dzień jak tutaj. Mamy moment wybicia, atak na dziesięć tysięcy, dziesięć dwieście tam z hakiem było. Nawet w dziesięć tysięcy trzysta się zbliżyliśmy. No i pytanie, co dalej? W mojej ocenie, jeżeli tego typu poziom jest testowany i przez najbliższych kilka godzin jest utrzymywany, a w tym momencie widzimy, że jesteśmy cały czas powyżej dziesięciu tysięcy, no to oczywiście z pomocą tutaj przychodzą nam mierzenia zewnętrzne. Zewnętrzne ostatnie największe korekty, czyli tak zwane mierzenie P O C, pomiar ostatniej korekty, czyli cały ten ruch spadkowy. Dwa zewnętrzne mierzenia w tym momencie tutaj już są widoczne i to są dla mnie targety tego wybicia. Na początek okolice dziesięć tysięcy sześćset, sto dwadzieścia siedem i dwa i możliwy układ Butterfly'a, możliwy układ harmoniczny zewnętrzny. Też szybciutko tu Pokażę, mamy tutaj X A, A B, on jest bardzo głęboki, widzimy, że pod osiem osiem sześć, nawet troszeczkę wybił. Punkt D jest oczywiście najważniejszy. Co jest istotne jeszcze z tego typu układów harmonicznych? Tak naprawdę dwie rzeczy. Po pierwsze dynamika, czyli moment dojścia na fali C D, ta dynamika powinna przyspieszyć, znaczy rynek powinien przyspieszyć. Tak jak tutaj mamy falę C D wzrostową, no to końcówka fali C D powinna być dynamiczna. No ja właśnie to przyspieszenie w tym momencie widzę, także to jest jeden z możliwych scenariuszy dziesięć tysięcy sześćset. sto sześćdziesiąt jeden i osiem oczywiście też jest istotny, jedenaście tysięcy dwieście, jedenaście tysięcy trzysta, tam niecałe dwieście osiemdziesiąt trzy dokładnie. Także to są najbliższe poziomy, jeżeli chodzi o ewentualne zagranie shorta. W tym momencie te dziesięć tysięcy uważam, że będzie utrzymane i wyjdziemy wyżej. Także to o tym też po prostu warto pamiętać. No dobrze, zaczęliśmy sobie od Bitcoina, to co? Może surowce, towary, indeksa, na koniec waluty i polski złoty oczywiście, bo tam też są takie dosyć ciekawe poziomy, ale jeszcze nie na kupno. Tutaj muszę schłodzić co niektórych umysły i głowy, bo wiem, że fajnie byłoby złapać ten spadający dołek, ten nóż, który leci na, na polskim złotym, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten moment. Ale to za chwilkę. Gaz ziemny, tutaj realizacja układu harmonicznego, w sumie niewiele się zmieniło od wczoraj. Jeżeli chodzi o moje podejście, to nic, żadnych ruchów nie wykonałem. Czekam cierpliwie na jeden sześćdziesiąt osiem, klaster Fibo, sto sześćdziesiąt jeden fali B C, układ harmoniczny, siedem osiem sześć, bardzo ładny, precyzyjny poziom. No i najbliższe wsparcie w tym momencie na gazie ziemnym jest, ale niżej, także tutaj ten poziom myślę, że z punktu B, czy te dołki, kiedy to było końcówka maja, myślę, że będą przetestowane i wybite dołem. Także tutaj troszkę miejsca na spadki jeszcze mamy. Jeżeli chodzi o silver, miejsca na wzrosty jest, srebro myślę do zaatakowania osiemnaście osiemdziesiąt osiem. Tak jak wczoraj mówiłem, poziom łatwy do zapamiętania, bo same ósemki, prawda? No i tutaj dodatkowe potwierdzenie w postaci jeden do jeden, taki element eliotowski. Dzisiaj też jest taki tytuł tego spotkania, tak? Czy teoria fal Elliotta w połączeniu z technikami Fibonacciego ma sens? Ja bym powiedział, że tylko i wyłącznie to połączenie ma sens, bo sama teoria fal Elliotta to jest za mało, nie ma tej precyzji, nie ma skuteczności, na same techniki Fibo, no to też ta skuteczność, chyba że to jest sześćdziesiąt jeden i osiem, no to można taki prosty system stworzyć na zagraniu od tak zwanego jednego poziomu Fibonacciego, natomiast jeżeli jest połączenie teorii fal i Fibo, tak samo jak Fibo i pivotów, no to wtedy już się buduje gotowe systemy, czy też strategie transakcyjne. I dzisiaj takie, taki live analityczny z małą domieszką edukacji. No i tutaj ten poziom osiemnaście osiemdziesiąt osiem na srebrze się znajduje. Co się dzieje dalej na złocie? Na złocie może być rozbudowany jeden do jeden, szybciutko pokażę. Setup, na który chciałbym się załapać i on mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, już mówię, z czego on wynika. Tutaj może jeden poziom skasujemy, żeby nie było zbyt dużo e, takich elementów niepotrzebnych. Natomiast to, co chcę Wam pokazać, to tak zwany motyw korekty w korekcie i dodatkowy element, zobaczcie, wspólne mierzenie F S sto. Czyli mamy tutaj jeden do jeden w postaci zielonego układu geometrycznego overbalance, prawda? Jest dolna podstawa? Jest. Mamy Z Z B, czyli biegunowość, schody cenowe, niebieska przerywana lina, linia, mamy tysiąc siedemset dwadzieścia osiem. No i taką wisienką na torcie jest to mierzenie korekty w korekcie. Proszę zobaczyć, co zrobiłem. Pomierzyłem wewnątrz tego zielonego prostokąta i jeszcze mamy ruch trójfalowy i to jest to połączenie eliotowskie w kontekście precyzji czy projekcji Fibo. No i ten poziom tysiąc siedemset dwadzieścia siedem, tysiąc siedemset dwadzieścia osiem, bardzo ciekawe wsparcie na złocie, warto pamiętać. Na ropie nic się nie zmieniło. Gdzieś tam próbujemy wybijać pięćdziesiątkę. pięćdziesiątka jest takim poziomem w miarę ważnym na ropie W T I, także podejrzewam, że nie będzie to takie łatwe, że od razu dojdziemy na sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli te sześć dolarów. Myślę, że to byłoby troszeczkę zbyt proste, aczkolwiek jeżeli byśmy doszli w miarę dynamicznie, to sam poziom sześćdziesiąt jeden i osiem z tego mierzenia W jeden, bo to jest interwał D jeden, W jeden bardzo szeroki, interesuje mnie czterdzieści dwa pięćdziesiąt, czterdzieści dwa sześćdziesiąt. No ale widzimy, że to jest sześć dolarów wyżej, więc nie ma co się tym zajmować na chwilę obecną. Jeżeli chodzi o indeksy, tak jak mówiłem, że tutaj krótkich pozycji nie tykam. Według mnie jeszcze mamy miejsca na wzrosty. Podtrzymuję moje zdanie, o którym mówiłem w dniu wczorajszym. sto sześćdziesiąt jeden na celowniku. Pomalutku gdzieś tam na daksie się do tego poziomu zbliżamy. Pewne rzeczy w tym momencie kasuję, bo one już aż tak ważne nie są. Ok, tu musimy troszeczkę dopasować. To mierzenie zewnętrzne zostawić. To zostawiamy. I wydłużenie Fibonacciego jak najbardziej też. Ten Z Z B możemy wykasować, bo za dużo linii też nie jest za dobrze, bo powoduje to chaos, tak? Nie są te analizy i scenariusze czytelne. W tym momencie ten poziom na celowniku dwanaście tysięcy siedemdziesiąt jeden, oczywiście w kontekście spadków, a więc kolor bardziej podażowy, niech będzie taki czerwony. No i ten poziom mnie interesuje, tak? Na chwilę obecną tutaj widzimy, że dopiero te dwanaście tysięcy dotykamy, więc tak jeszcze te siedemdziesiąt punktów uważam, że miejsca na wzrosty mamy. Jeżeli chodzi o S and P, bardzo podobna sytuacja, również sto sześćdziesiąt jeden i osiem. No i tutaj jest też fajny przykład, że może zadziałać korelacja dodatnia. Co to znaczy? Jeżeli widzę taki potencjalny setup na daksie, to pierwsze co robię w kontekście potwierdzenia, sprawdzam, jak to się ma na innych indeksach, na F T S E, oczywiście na dużych, tak? Nie porównujmy tutaj W I G U dwadzieścia, tak? Ale K K R, F T S E londyński, czy Dow Jones, czy też S and P. No i tutaj widzimy, że sytuacja jest bardzo podobna. I gdzie to podobieństwo się znajduje? Na pewno w kontekście tej korekty wcześniejszej, zobaczcie, zarówno tutaj na S and P ten ruch spadkowy nastąpił, jak i na daksie również, prawda? Też go zaznaczę na niebiesko, żeby każdy wiedział dokładnie, o co chodzi. O właśnie. I mierzymy od szczytu do dołka. Zobaczcie, początek mierzenia sto procent, koniec mierzenia zero, dokładnie to samo robimy na S and P, początek stuwa, koniec zero, no i sto sześćdziesiąt jeden i osiem jako lokalny opór wynikający z położenia zewnętrznego mierzenia. trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy, ten poziom do zapamiętania, myślę, że nawet do rozegrania. Zobaczymy. No jesteśmy coraz bliżej, dwadzieścia punktów wejdzie kasowy i myślę, że atak na ten poziom nastąpi. Także no, pozyc-, propozycja na dzisiaj, na jutro, zewnętrzne mierzenia na DAX-ie i na S and P. Przejdźmy do par z polskim złotym. Jeżeli są jakieś propozycje, macie jakieś pomysły, jakieś instrumenty, chcielibyście sobie coś tam przedyskutować ze mną, omówić, to proszę pisać na czacie. W tym momencie, w tym momencie możecie te pierwsze propozycje już tutaj wrzucać, a ja przechodzę do par z polskim złotym. Bo wiem, że też obserwujecie, no ja też mocno obserwuję, tutaj chciałbym bardzo dokupić e, dolara, euro też. Dolar wybija sześćdziesiąt jeden, bardzo ważna informacja w kontekście tego, że prawdopodobnie, e, idziemy, prawdopodobnie idziemy na wydłużenie Fibonacciego. No, wydłużenie Fibonacciego to jest taki bardzo ważny współczynnik, dokładnie mówiąc, czy precyzyjnie mówiąc, projekcja oparta na F S sto sześćdziesiąt jeden, czyli wydłużeniu, jak sama nazwa mówi, ostatniej fali. Ostatniej fali, która w tym momencie na dolarze może się zakończyć nawet w okolice trzy osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć, tutaj te rejony, prawda? Tutaj może być też taki układ harmoniczny, aczkolwiek na razie jeszcze go nie będę zaznaczał, bo on ani nie jest precyzyjny, ani nie jest jakby taką ostateczną decyzją, na podstawie której podejmę tutaj, em, jakby decyzję też w kontekście kupna, więc nie ma jakby sensu na razie go zaznaczać, aczkolwiek F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem, e, daje mi taką informację, że troszkę tego miejsca na spadki mamy. Na euro P L N-ie to samo, od razu mówię, że sześćdziesiąt jeden i osiem obserwuję, ale pewnie tego nie będę grał, tak? Bo jeżeli widzę, że lecimy jak kamień w wodę i dolar, i euro, i frank, i funt, chociaż funt może tam troszkę wyhamował, no ale te pierwsze trzy, e, waluty, o których powiedziałem, no to samo mierzenie bez jakiegokolwiek potwierdzenia, tutaj zobaczcie, wolumen skumulowany mocno podażowy, no to wiadomo, że sam poziom Fibo nie zadziała, także też potem proszę mi nie pisać, że był poziom Fibo, został wyłamany. Jeżeli nie ma dobrego otoczenia, jeżeli ma potwierdzenia, no to sam poziom Fibo z siebie nie zadziała, to tłumaczę od wielu, wielu lat. E, natomiast niektórzy myślą, że jest Fibo i to takie proste, dochodzi i się odbija. No, no nie, no troszeczkę trzeba rozumieć mechanikę rynku i przede wszystkim ocenę sytuacji, czy dany poziom ma, ma sens w kontekście zagrania, czy też nie. W tym momencie sześćdziesiąt jeden uważam, że sensu nie ma, bo możemy przejść dołem. Także tutaj e, też o tym proszę pamiętać. G B P P L N powiedziałem, że wygląda trochę inaczej, no bo wyhamuje, wyhamowujemy w rejonie sześćdziesiąt jeden, aczkolwiek za długo to trwa. Proszę zobaczyć, że to już trwa raz, dwa, trzy, cztery, piąty dzień, piąta sesja. No i tutaj z pomocą przychodzi nam statystyka. Statystyka mówiąca o liczbie testów, czyli im częściej dany poziom jest testowany, tym ryzyko wyjścia dołem, tak jak tutaj wybicia dołem, jest większe. No mamy piąty test, więc sam poziom z siebie nie zadziała. Tak, sześćdziesiąt jeden i osiem w tym momencie słabiutkie. Także też myślę, że cztery dziewięćdziesiąt dwa wyjdzie, znaczy wybije się niżej.
Okej. E, dobrze, zobaczmy, jakie są komentarze. Tutaj widzę, pojawił się chyba jeden hejter, Adi, Adi, widziałem twoje komentarze. E, troszkę uszczypliwe, nie wiem dlaczego, ale chyba nie wierzysz w Fibo. Nie musisz. E, grunt, że jest to skuteczne i na tym się zarabia, tak? No, wymaga troszeczkę zrozumienia. Tak jak mówię, sam poziom z siebie nigdy nie zadziała i ja nigdy tak nie mówiłem, że mamy falę, mamy Fibo i gramy na odbicie od sześćdziesiąt jeden i osiem, no chyba że na złocie tego typu zagrania takie w miarę proste, e, można stosować. Tak, bo tam sześćdziesiąt jeden daje na tyle dużą przewagę, że na samo odbicie od, e, m, od pojedynczego mierzenia możemy próbować. Natomiast jeżeli chodzi o ocenę sytuacji na innych instrumentach, trzeba rozumieć to, co się dzieje, tak? Połączyć teorię Fal Elliotta z Fibo, z pivotami, koncepcje wolumenowe i tak dalej, i tak dalej. E, dobrze, przechodzimy do walut, bo chyba już omówiliśmy tą drugą część. Dzisiaj zaczęliśmy tak troszeczkę od, mm, od końca. Aha, napisałeś, że jesteś sceptykiem. Oczywiście, no podejście krytyczne musi być. Ja też nie wierzę tym magikom, co mówią, że będą podwajać konta w tydzień czy w miesiąc, bo ja wiem, jakie mam wyniki realne od, no, wielu, wielu już lat i wiem, że to tak nie działa. No, ja na dużym kapitale sześciocyfrowym jestem w stanie robić wyniki kilka, kilkanaście procent miesięcznie. Tak? Nigdy nie mówiłem, że to jest sto procent w tydzień czy sto procent w miesiąc, bo po prostu bym kłamał, tak? Nigdy tak nie było. I trading nigdy łatwy nie był. Jest wymagający, trzeba tego pilnować, e, obciążający naszą psychikę i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że więcej jest minusów jak plusów, aczkolwiek po pewnym czasie stwierdzamy, że warto, tak, jeżeli jakby rozumiemy koncepcję. E, dobra, przechodzimy do E T K sześćdziesiąt jeden. To jest poziom, który nas powinien, m, moi drodzy, zainteresować, bo mierzenie jest po pierwsze szerokie. Oj, tutaj widzę wolumen nam się troszeczkę rozjechał, jak zmieniam interwały. E, zaraz właśnie powiem, dlaczego ten wolumen w tym momencie w kontekście sześćdziesiąt jeden trochę mi nie pasuje, ale to po kolei. E, pierwsze co robimy? Standardowy pomiar, fala Fibo, mamy ruch spadkowy, mierzymy ruch spadkowy, początek mierzenia stuwa, koniec zero, sześćdziesiąt jeden przetestowane, mamy, wszyscy widzimy. Ok. E, kolejna rzecz, czy będę grał na odbicie i czy gram? Nie gram, dlatego że nie widzę jeszcze jakiejś aktywacji podaży, nie widzę zleceń na sprzedaż. Widzę na razie, że poziom został przetestowany i D jeden walczy o zamknięcie. Dlaczego to jest takie ważne? Em, w kontekście nawet potwierdzeń układów harmonicznych, czy po prostu poziomu Fibonacciego, y, bardzo dobrym pomysłem, to sobie też polecam sprawdzić, jest, e, zamknięcie się świecy albo na poziomie, albo poniżej poziomu. Jeżeli by ta świeca D jeden, która się tworzy, prawda, jeszcze jest dwanaście godzin niecałe do tego, żeby ona się zakończyła, jeżeli się zamkniemy powyżej, e, dokładnie tego poziomu jeden jedenaście siedemdziesiąt, to znaczy, że ten poziom jest negowany i nie ma sensu, prawda? No w tym momencie nastąpił atak, walczymy, tam dwa trzy pipsy wybijamy, zobaczymy. Także zwracam uwagę, natomiast tak jak mówię, w kontekście otoczenia backgroundu sam, e, sam poziom jest troszeczkę za słaby na chwilę obecną.
G B P U S D. O, dwieście osób ponad nas ogląda, miło, fajnie. Ostatnio było sto sześćdziesiąt, już myślałem, że czy sto osiemdziesiąt. Myślałem, że tutaj taka tendencja spadkowa już wakacje, bo tam troszkę są mniejsze zasięgi, ale widzę dzisiaj dużo, dużo osób się pojawiło. czterdzieści łapek w górę. Pamiętajcie, wirtualna piątka, przybijcie, dajcie lajka, serduszko, co tam chcecie. Codziennie nadajemy. W czwartek Akademia Tradingu. Tutaj też widzę, pojawiło się pytanie. Czwartek o osiemnastej. Zawsze Akademia jest tak co dwa trzy tygodnie. A w czwartki o godzinie osiemnastej serdecznie zapraszam. Dobra, przechodzimy dalej, słuchajcie, bo jeszcze mam trochę tych instrumentów. G B P U S D, tutaj bardzo silna korelacja z euro-dolarem. No ten funt, widzę, nam się tutaj troszeczkę rozjechał. Ok, zobaczmy, co tam się dzieje. Mocno, mocno idziemy. E, chyba idziemy na potrójny szczyt, ale z tendencją też do wyjścia górą. Ok, zaznaczę najpierw te opory. jeden dwadzieścia sześć czterdzieści pięć, mamy jeden do jeden. Mamy A B, B, C i C D i co mamy? O, mamy mierzenie F S sto wybite, F S sto sześćdziesiąt jeden wyżej. E, no, jasna informacja. Mamy, mamy jeszcze miejsca na wzrosty, aczkolwiek podobna sytuacja i ocena tego, co na eurodolarze, czyli nawet jak dojdziemy, nawet jak wypełnimy wydłużenie Fibo F S sto sześćdziesiąt jeden, no to też nie daje w tym momencie zielonego światła na sprzedaż, bo jest troszeczkę za wcześnie, żeby takie mocne argumenty tutaj wysuwać, tak? Podczas gdy technicznie to nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Dobra, jak są jakieś pytania, śmiało. Gosia, widzę pytanie. Zadałeś, czy kabel skorelowany z etkiem? Tak, dodatnio, dodatnio Gosia, czyli jeżeli euro-dolar rośnie i nie wybroni sześćdziesiąt jeden, tylko wyjdzie górą, to G B P U S D może dojść do wydłużenia F S sto sześćdziesiąt jeden i też wyjść górą. Dlatego mówię o tym otwarcie, także mierzenie mamy, ale obserwujemy euro-dolara i funta do dolara i jeszcze polecałbym, polecałbym euro-jena, bo te pary akurat kiedyś tak obserwowałem jeszcze jak skalpowałem, miałem Edka, kabla i Ejka. W kontekście korelacji też, co zresztą widzimy, no euro-jen jest silny, jest silny, wybił nowy szczyt, także też tutaj krótkich pozycji szuka w tym momencie nie będzie. Dolar do jena, ta konsolidacja, powiem Wam, jest, jest, już jest wkurzająca, bo to jest fajna para, natomiast jeżeli takie są małe zasięgi, malutka zmienność, trend boczny, ja nie lubię tego typu, tego typu zagrań w konsoli, więc raczej to odpuszczam, raczej to odpuszczam. No ale zobaczcie, stało się na Australijczyku to, o czym mówiłem, czyli podbitka pod osiem osiem sześć, mocno mnie ten poziom interesuje. Tutaj z interwału W jeden też mamy bardzo ważną projekcję, no w sumie mogę Wam pokazać, bo to jest interwał tygodniowy. Zobaczcie, nie wiem, czy nie zostało to już nadbite nawet. Zaraz sobie to pomierzymy. Czy mamy tutaj tak, projekcję Fibo. Mamy A. No, nie zaznaczyło się.
Mamy A, mamy B, mamy C, no i zobaczcie, co robimy. Walczymy, walczymy, tak jest, walczymy z mierzeniem F S sto. Mamy Z Z B i to jest dokładnie poziom, który w tym momencie jest e, testowany. Także tutaj też o tym warto pamiętać, że z szerokiego interwału ta świeca tygodniowa, czyli świeca, która się buduje do piątku, a więc mamy jeszcze ile? trzy doby, no, trzy i pół dnia do tego, zanim się zamknie, ten poziom może być broniony. Także też o tym warto pamiętać. Dobra, no jak są pytania, to śmiało. Hmm. Kawa, pszenica, ok, tu widzę takie propozycje macie. Dobrze, zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Mhm, nic nie widzę, jeżeli chodzi o komentarze, no okej. Okay. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Dobra, okej, bo się zaczytałem w komentarzu. Piszesz, że nie jesteś hejterem, testowałeś Fibo, jest to metoda wątła. No może dla ciebie, Adi, jest to metoda wątła. Dla mnie jest to metoda taka, która mi po dwunastu latach aktywnego tradingu pozwala iść na forexową emeryturę. No i tyle w temacie, tak? Wyniki bronią się same. Dobra, Kanadyjczyk. Kanadyjczyk wybija dołem. No tutaj mocno rozpędzony ruch i mocny impuls spadkowy. Wow, bardzo, bardzo niefajnie to wygląda. Są dwa układy Z Z B. Pierwszy jest wybity, drugi jest przed nami. Drugi jest przed nami, czyli o, no mniej więcej te rejony, tak? Tutaj zwracam uwagę przede wszystkim na położenie tych szczytów, dwudziesty szósty dzień maja i dwudziesty trzeci dzień grudnia, ale to są no już dawne czasy, można by powiedzieć, dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty. Wygląda to dobrze. Na funcie Mariusz, o cześć Mariusz, fajnie, że jesteś. Na funcie nietoperz, na czterogodzinowym. Może być, patrz, pominąłem to, ale bo się skupiłem na wydłużeniu Fibo, ale teraz jak e, pomierzyłem, to widzę. No, może być, tylko troszkę mi brakuje potwierdzenia, jakby było F S sto na osiem osiem, to byłoby pięknie. No w tym momencie, e, no chociaż osiem osiem jest, tak? Bardzo ładne, precyzyjne podejście pod pięćdziesiątkę. E, markowanie ceny, jakby nie było. No jeżeli gramy na jakąś reakcję, takie zagranie na dzisiaj dla skalperów, dla day traderów, może być. Jak najbardziej, jak najbardziej ma sens. Także słuszny komentarz. E, no i co? No i chyba tyle na dzisiaj.
A widzisz, czyli wyszło szydło z worka, oferujesz nam sygnały, to o czym mówiłem w zeszłym tygodniu, żeby nie dać się nabrać na wszelkiego rodzaju abonamenty, sygnały i tutaj nas zapraszasz do swoich sygnałów, tak? No ja na pewno nie skorzystam, przestrzegam przed e, wszelkiego rodzaju gotowcami, robotami, sygnałami, to po prostu nie działa e, i proszę tutaj nie przemycać swoich usług, ani swoich reklam w ten sposób, bo po prostu jest to słabe i tyle. E, dobra, tyle, tyle moi drodzy chyba, e, chociaż nie, tu jeszcze widzę na, o, na Facebooku dużo. Kawa, no dobrze, kawa, kawa moi drodzy, tak jest. Na kafi mamy jeszcze trochę miejsca na spadek. A, a to, to odbicie w ogóle tego nie czuję, tak? To może być jeden do jeden. To może być typowy one to one w połączeniu Z Z B. Dodałem sobie oczywiście do tego cały P O W, czyli pomiar ostatniej fali spadkowej. I pięćdziesiątka. Tak, lokalny opór, jeżeli o tym układzie tutaj mówiłeś, pisząc one to one, to jak najbardziej on ma sens. Ale zobacz, to jest cały czas, znaczy według mnie te wzrosty na kawie układają się cały czas w kontekście korekty wzrostowej przed dalszym ruchem spadkowym, bo jak sobie pomierzymy z W jeden, z D jeden, to miejsca na spadki tam jest w okolicy osiemdziesiąt osiem chyba, albo osiemdziesiąt sześć. Także dobre dziesięć dolarów jeszcze w dół. No tutaj jestem ciekawy, co się wydarzy na sto cztery. Na wysokości tego dołka z trzydziestego kwietnia, na wysokości pięćdziesiątki, no i korekty pędzącej, nie? Bardzo ciekawy poziom. No i tyle, i tyle na dzisiaj, tak? Nie widzę już więcej propozycji, mam nadzieję, że wszystko mówiliśmy. Akademia Tradingu, czwartek, godzina osiemnasta. To na dzisiaj, dzisiaj swing trading, znaczy to na ten tydzień, dzisiaj swing trading, Michał prowadzi nasze spotkanie dla średnioterminowców, handel pozycyjny o godzinie siedemnastej. No i jutro, a jutro co mamy? Jutro mamy grupę wolumenową, a w czwartek Akademię, także też intensywny tydzień. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka na rynku, no i słyszymy się jutro o dwunastej, dzisiaj na swing tradingu o siedemnastej. Także jesteśmy w